Witajcie kochani, dziś zapraszam Was na wyjątkowy wieczór z Duchem Świętym. Czas pełen pokoju, napełnienia i duchowego oddechu. Razem zanurzmy się w Jego miłość i moc, by odnaleźć ukojenie i siłę na każdy dzień. Duch Święty to nasz pocieszyciel i przewodnik, który niesie światło tam, gdzie panuje ciemność, pokój tam, gdzie jest niepokój i moc, gdzie jest słabość. Niech ta modlitwa będzie przestrzenią, w której otworzymy nasze serca na Jego działanie, by odnowić naszą wiarę i odnaleźć głęboką jedność z Bogiem. A teraz zapraszam do modlitwy. Duchu Święty, Duchu Boży, Duchu miłości i pokoju, przyjdź do nas dziś wieczorem z Twoją obecnością i mocą. Proszę, otwórz nasze serca na Twoje światło, aby rozproszyć mroki lęku i zwątpienia. Napełnij nas swoim pokojem, który przewyższa wszelkie rozumienie, byśmy mogli spokojnie złożyć nasze troski i obawy u stóp Pana. Daj nam dzisiaj odwagę, by zaufać, że jesteś z nami na każdej drodze życia. Prowadź nas w prawdzie, naucz nas słuchać głosu Boga w naszym wnętrzu, abyśmy mogli żyć zgodnie z Jego wolą i promieniować Jego miłością. Duchu Święty, obdarz nas darami mądrości, rozumu i rady, abyśmy stawali się świadkami światła w świetle pełnym ciemności. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij nasze serca radością i pokojem. Pomóż nam przebaczać, kochać i służyć bliźnim z otwartością i pokorą. Niech Twoja obecność ożywi naszą wiarę i umocni w codziennych wyzwaniach. Otwieramy się dziś na Twoje działanie. Prosimy, prowadź nas przez tę noc i każdy kolejny dzień, abyśmy stali się żywym świadectwem Bożej miłości. Dziękujemy Ci, Duchu Święty, za Twoją obecność i prowadzenie. Niech pokój, który dajesz, wypełni nasze serca i nasze domy. Idźmy ze światłem w sercu, gotowi dzielić się Twoją miłością z innymi. Amen.
A teraz, moi kochani, zatrzymajcie się na chwilę w ciszy. Poczujcie ciepło Ducha Świętego, który jest w was i wokół was. Niech ten wieczór będzie początkiem przemiany i pokoju, bo Duch Święty działa zawsze tam, gdzie jest otwarte serce. Zostańcie z nami, subskrybujcie i doświadczajcie codziennie Bożej obecności.